Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony pan Szachuś. Dziś przedstawię Wam otwarcie orangutana. A jeżeli zwierzątko Wam się spodoba, dajcie łapkę w górę, dajcie suba, będzie mi bardzo miło i przejdę do rzeczy. Otóż jest to debiut bardzo rzadko spotykany i wygląda następująco. Białe zaczynają ruchem b4, tak niestandardowo. Dziwnie, prawda? Bo generalnie powinniśmy starać się ruszać pionkami środkowymi, tak jak Bóg przykazał, ale tutaj białe postanowiły ruszyć pionkiem b4. I uwaga, jaki tu jest cel? No, narzuca nam się, że tutaj pewna czarna figura, którą podświetliłem, od razu by chciała tego pionka zbić po wyprowadzeniu pionka na przykład na E5. No i celem białego jest tutaj wyprowadzenie tego gońca na B2. Uwaga, nie bronienie tego pionka, tylko wyprowadzenie gońcem na B2, żeby oddać tego piona B4 za pionka E5 i byłoby całkiem w porządku dla białego, bo białe zbiłyby pionka centralnego, a czarne zbiłyby pionka na boku, że tak powiem. I teraz, ale nie o tym chciałem, słuchajcie, tylko tak namiastkę tego głównego wariantu. Chciałem Wam tutaj pokazać taką ciekawą rzecz, którą kiedyś poznałem, aczkolwiek jak się wgłębiłem troszeczkę w ten wariant bardziej, to znalazłem bardzo, bardzo ciekawą rzecz. Otóż po ruchu na przykład C6 białe chcą grać standardowo i goniec B2, aby uderzać w punkt G7 i utrudnić gońcowi wyprowadzkę, ale w tym momencie czarne grają ruch hetman B6 z atakiem na pionka. No i teraz są dwie opcje. Jedna opcja jest to zagranie ruch A3. Zaraz go omówię, bo on jest raczej fajniejszy. Ale drugą opcją jest zagranie na przykład ruchu C3 i obronienie pionka, ale spójrzmy, jak ta sytuacja już się klaruje. Pionek zasłonił po prostu gońca, więc ten ruch wydaje się totalnie nielogiczny i uważam, że jest nielogiczny. No i oczywiście można tutaj zagrać gońcem na A3 z obroną pionka, chociaż to też jest totalna bzdura, moi drodzy, no bo goniec ruszył na B2 i potem na A3, więc figura w debiucie rusza się już dwa razy, więc to na pewno nie jest dobra opcja. No i jeszcze można gońcem zagrać na C3, broniąc pionka na B4, co też jest kiepską opcją, bo zobaczcie, tutaj skoczek nie ma gdzie wejść na fajną pozycję i też jest pionek zatorowany przez swoją figurkę. No tutaj najlepszą odpowiedzią na pewno jest ruch A3 i sądziłem, że jak zagram posunięcie A5, to tutaj czarne już mają fajną przewagę z tego tytułu właśnie, że te skrzydło hetmańskie jest ciut przyblokowane, bo trzeba prawdopodobnie reagować tutaj ruchem C3 lub właśnie goniec na C3. Ale znalazłem ciekawą kontynuację dla strony białej.
Tutaj białe mogą zagrać ciekawe posunięcie skoczek C3, oddając pionka na B4. I sprawdźmy, co się będzie działo dalej. No założeniem czarnego jest oczywiście tutaj zdobycie tego piona, więc ja go od razu zbijam i pionek zbija na B4. Tak obiektywnie patrząc, ta pozycja nadal mi się bardzo podoba czarnymi, nawet jeśli tego pionka nie wezmę, chociaż zaraz go wezmę i powiem co i jak. Ale tutaj na pewno można zagrać takie posunięcie jak D5, wyprowadzając w sposób naturalny figury. Myślę, że czarny tu nie ma krzywdy, jeśli chodzi o debiut szachowy. I teraz tutaj wariant jest taki, że no, tu wisi wieża, więc wieżę na pewno trzeba odbić, a potem zagrać D5, tak, przepraszam, oczywiście to ruch wtrącony. I tutaj hetman odbija na A1. No i co się stanie, jeżeli czarne zbiją pionka na B4? Czarne są happy, mają piona, jest fajnie, ale jednak, jak tutaj dobrze wiemy, jest taka zasada, że hetmanem nie powinniśmy się na początku poruszać, bo może nas to słono kosztować. No i teraz tutaj właśnie biały ma taką fajną, ciekawą opcję. Otóż skoczek zagrywa na pole A4. Bardzo dziwne posunięcie na pierwszy rzut oka, ale ma to swoje uroki. Mianowicie goniec z hetmanem tworzą piękną tutaj linię do ataku na pole, moi drodzy, G7. I jest tu opcja, <clears throat> żeby zbić na G7 pionka i zaatakować wieżę i ją też zdobyć. Tylko trzeba wziąć pod uwagę, że jeżeli biały wykona takie posunięcia i na przykład, no teraz jest ruch czarnych oczywiście, ja pokazuję tylko plan, jeżeli czarne zbiją, hetman zbije, no to tutaj mamy mata na B1, więc to się na pewno teraz nie kalkuluje. Trzeba tutaj przeanalizować i zobaczyć, jak można tutaj rozegrać to dalej białymi, żeby to miało ręce i nogi. No ale jest tutaj taka opcja zbicia. Jeżeli na przykład byśmy wyprowadzili spokojnie pionka, to tutaj biały będzie nas bardzo męczył. Goniec C3, no jeżeli hetman odejdzie na tą stronę, to dużą inicjatywę przechwytują tutaj białe, grając na przykład skoczek B6 i bardzo niebezpieczne wejście jest hetmanem. Inną opcją jest zagranie na przykład skoczek F6, ale ten ruch jest już bardzo słaby. Zaraz powiem, dlaczego skoczek F6 jest bardzo słaby, bo następuje dokładnie ten sam motyw. Dlatego tutaj najlepszą, no trochę pogrzebałem, przyznam się, w tym wariancie i najlepszą <laughs> opcją jest ruch F6. Bardzo dziwaczny ruch, ale on jest bardzo istotny, bo pionek przy okazji tutaj kontroluje pole E5, a pionek G7 jest broniony. I teraz białe zagrywają goniec C3. Bardzo ciekawe posunięcie, atakuje hetmana. No hetman, jeżeli ucieknie na wolne miejsce B5, jedyne wolne miejsce na linii B, no to w tym momencie biały go potraktuje ruchem E3 i stępem atakujemy hetmana. No i tutaj czarne mają ogromne kłopoty, muszą na pewno gdzieś uciekać na skrzydło. Wspomniany skoczek wchodzi na B6, atakuje gońca i robi się strasznie niebezpiecznie. To jest partia już na pewno przegrana czarnych, a hetman sobie potańczył, nie zdziałał za wiele.
Więc w tym momencie jedyną dobrą drogą jest odejście hetmanem na d6. No nadal, teraz już mi się <laughs> nie podoba, ale moi drodzy, zobaczcie, co się dzieje. Teraz pionek f6 bardzo dobrze broni punktu e5, więc goniec nie może zagrać na e5, atakując skoczka i hetmana jednocześnie, więc pionek f6 spełnia swoją rolę, co jest bardzo ważne. W tym momencie białe zagrywają skoczek na b6 i atakują bezbronnego gońca na c8. Jedyną opcją jest zagranie hetmanem na c7. Tutaj co by się stało, jakby dalej białe męczyły czarnego? Zagranie gońcem na a5 i teraz jest niesamowity rentgen, ale ta pozycja nie jest przegrana dla czarnego mimo wszystko, chociaż tutaj białe mają dużą inicjatywę i ciut, ciut lepszą pozycję mimo straty piona, co jest ciekawe. Tu wystarczy zagrać skoczek a6 i wszelkie problemy czarnych się kończą, ale tu bardzo sprytnie biały może też uzyskać na przykład remis. Cofnę te posunięcia i w tym momencie zamiast goniec na a5, białe mogą zagrać skoczek a8. Niesamowita, niesamowita partia, niesamowita analiza, ciekawa. No słuchajcie, nie ma tutaj innej drogi jak powtarzanie ruchów. Hetman d6, skoczek na b6 z kolejnym atakiem, bo wiadomo, że skoczek na a8 stoi po prostu słabo. W tym momencie całkiem, całkiem ciekawie i całkiem dobrze, ale trzeba tym skoczkiem wrócić, żeby atakować gońca na c8. No i hetman musi wrócić, żeby bronić. No jeżeli na przykład by król zagrał na d8, co już się wiąże z niezrobieniem roszady, no to myślę, że po takim posunięciu może być bardzo groźnie, bo skoczek ma dużo odejść z szachem i można ponieść straty materialne prawdopodobnie, więc hetman musi znowu odejść. No i moi drodzy, no tak naprawdę taki ciekawy remis, ale jeżeli hetman jeszcze odejdzie na pole d8, co też jest możliwe, bo nie pozwala wejść skoczkowi na b6 z powrotem, no to tutaj mamy goniec a5 ze stratą hetmana, ponieważ tutaj jeszcze można zagrać b6, goniec bije b6, skoczek broni gońca, więc hetman już jest w pułapce. No, bardzo ciekawy wariant, moi drodzy. Czarny chciał tutaj ukarać białego za takie niefrasobliwe posunięcie b4, chociaż rzadko jest spotykane na arenach szachowych, ale trzeba uważać na taki, na właśnie tutaj szybki rozwój białego. Dosyć, dosyć oryginalny, musicie przyznać. No cóż, dzięki za oglądanie, ciekawa rzecz. Jeśli Wam się spodobało, skomentujcie, chętnie z Wami podyskutuję na ten temat. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia, cześć!